Trendy modowe jesień-zima 25-26. Zaczynam coroczny przegląd modowych nowości prosto z ulic Tygodni Mody. Analizuję magazyny modowe i trendy w internecie. To jest część pierwsza. Od razu zaobserwujcie, żeby nie przegapić kolejnych części. I zaczynamy. Zaczynamy od najważniejszego trendu ostatnich miesięcy, czyli kurtki i płaszcze ze stójką. Dzięki Phoebe Philo wysokie kołnierze, skórzane, zamszowe czy z materiału technicznego opanowały wszystkie tygodnie mody. Jeżeli mówimy o kurtkach skórzanych, to oczywiście do pasa i najlepiej skórzane z efektem vintage. Płaszcze oczywiście teraz mamy duży trend na te krótkie trencze, to jest duży hit w internecie, ale na spokojnie długie trencze i płaszcze są dalej dużym trendem. Idźcie bardziej w te szerokie ramiona, ale nie wybierajcie już tych oversize'owych, bo w modzie powoli idziemy w dopasowane. Następnie mamy kropki, czyli polka dots, opanowały internet, tydzień mody w Kopenhadze i z pewnością zostaną z nami na kolejne sezony. Szczególnie w dodatkach jak czapki czy torebki, ale na przykład taka kurtka ze stójką jest teraz bardzo dużym viralem. Nakładajcie je warstwowo, czyli na przykład spódnica w kropki na dżinsy, bo warstwowe ubieranie to trend na kolejne lata. Mówię tu o stylizacjach spódnica czy halka na dżinsy, koszulki na swetry. Warstwowości chodzi o zabawę formą. I pewnie widzieliście przed chwilą koronki, tak one zostają. Mamy ogromny napływ gotyku i baroku w modzie, czyli wszystkie bufiaste rękawy, falbanki, koronki zostają. Bardzo dużym trendem będą teraz te bieliźniane akcesoria czy spódnice z takim właśnie koronkowym wykończeniem. To w internecie po prostu teraz panuje wszędzie. No i mamy duży wpływ kultury brytyjskiej, więc krata, tweedowe marynarki, buty wysokie oficerki to must have tej jesieni każdej osoby, która lubi jeździć konno. Jeśli uwielbiacie apaszki i chusty, to jest to sezon dla Was, nie tylko jako okrycie głowy, ale zawiązane wokół ramion lub jak największe fashionistki w pasie. To nada Waszym stylizacjom takiego modowego twistu. Nawet nie będę opowiadać, bo skóra zostaje z nami dalej, jest to nieśmiertelny trend. Materiał z roku na rok jest bardziej widoczny, ale w takich brązach i zieleniach, czy nawet w burgundzie, ale oczywiście czerń też zawsze. No i na koniec mamy kolor oliwkowa zieleń, czyli jeden z największych trendów na Instagramie ostatnich miesięcy. To kolor ziemi, spokoju i natury. Łatwo stylizuje się, jak widzicie, z brązami i z szarościami, ale możecie też nadawać mu większej mocy z kolorami takimi jak burgund czy nawet kobalt. To była pierwsza część omówienia jesiennych trendów. Repostujcie, jeżeli Wam się podobał ten materiał, no i napiszcie mi w komentarzu, który z tych trendów jest Waszym ulubionym.